The way you walk, the way you talk.
Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj znowu zaczynamy od śniadania, czyli spotykamy się przy śniadaniu. Dzisiaj śniadanie trochę na biedaka, zaraz Wam powiem dlaczego. Tu w miseczce już mam przygotowaną granolę i nasiona chia. I na biedaka, dlatego że mam mało owoców, skończyły mi się owoce, mam tylko 3 truskawki i kilka malin. Ale później pojedziemy do Lidla i kupimy truskawki i maliny, bo ostatnio kupowaliśmy i naprawdę są bardzo słodkie i smaczne. Nie mam kawy, ponieważ kawę już piłam. Najpierw była kawa, teraz będzie śniadanie i to wszystko zaleję mlekiem migdałowym, które teraz ostatnio cały czas piję w kawie i właśnie do granoli. Ja uwielbiam granolę, mogłabym ją jeść codziennie. Także ja się zabieram za moje śniadanie, a z Wami widzę się później.
Znowu w moim koszyku jest tłum.
Tak, a co leży w swoim koszyku?
Jakieś pianki twoje.
Pianki? Nie używam żadnych pianek.
Nie wiem, co to jest.
To chyba musi...
Solab i Go to Be.
O, go to be, to chyba musi być twoje. Dobra, obracamy się, bo operator wyjdzie zaraz w samych bokserkach. <laughs> Jak widzicie, ja już jestem ogarnięta. Operator był biegać, wrócił, wziął prysznic i właśnie zauważył, że wprowadziłam się do koszyczka, który tak naprawdę <laughs> powinien być tylko i wyłącznie jego.
Znowu.
Ja zaraz dla Was nagram projekt Denko, bo już mam dość sporo pustych opakowań, a nie chcę, żeby te filmiki później były jakieś mega długie. Zresztą wiecie, że ja nie lubię długich filmików nagrywać. Staram się przynajmniej, żeby tak było. Zostało mi tylko wyprostować włosy, już prostownicę mam tutaj wyłączoną. Pojedziemy do Lidla i pojedziemy do Bootsa, o ile operator się zgodzi. Zgodzisz się?
Nie?
A no to nie pojedę. To będziemy tylko po truskawki, maliny i banany do Lidla. Przykro mi bardzo, nie chcę nas nigdzie zabrać. Taki z niego drań, bo mówicie, że on taki wspaniały i dobry. Nieprawda. On po prostu teraz na wizji się przyznaje, że on do Bootsa nie chce jechać.
Dobrze, to ty przez widzów swoich chcesz mnie naciągnąć na wyjazd.
Tak, no muszę się, wiesz, podeprzeć kimś. <laughs>
Nie, tak, cwana bestia.
No, dobra, więc ja uciekam, nagrywać dla Was projekt Denko, wyprostuję włosy i będziemy się łączyć z Wami później. Tak, operator tu w bokserkach, zaraz go pokażę. O. No i uciekł do pokoju gościnnego, wstydzi się pokazać w majtkach. Taki jest operator odważny. My już wróciliśmy, jak widzicie, paczka truskawek, dwie paczki malin. Uwielbiam maliny, truskawki lub albo maliny, albo truskawki w granoli codziennie rano. Uwielbiam. Oczywiście banany, które są bardzo smaczne i słodkie. Tutaj Dominik jeszcze kupił sobie krakersy. Tutaj taki batonik migdałowy akurat z działu greckiego, bo teraz jest tydzień grecki w Lidlu, także Dominik sobie to kupił, to nie dla mnie. I tu tylko mogę Wam pokazać pusty worek. Niestety Dominik już chciał, kupił sobie ciastko, jego ulubione ciastko to jest taki piegusek z dużą ilością czekolady, kawałków czekolady w środku. Także niestety Dotarł tylko worek do domu, ale ciastko wrzuciłam Wam na Instagram, bo to jest rozmiar XXL, także możecie zobaczyć. No i oczywiście worki na śmieci, bo nam się skończyły. Także mini haul, najważniejsze to owoce do granoli, czyli maliny i truskawki. Kochani, jakie tło wolicie? Deska do prasowania czy kosmetyczny syf na biurku? Deska do prasowania czy kosmetyczny syf na łóżku? Ja chyba wybieram ten syf, jakoś lepiej się czuję na tle tych kosmetyków niż na tle deski. Tak, pokażę Wam, co kupiłam w Boots, bo byliśmy w Boots, kupiłam nie wszystko, co chciałam, ale obkupiłam się. Tak, obkupiłam się. I też chcę się tutaj zwrócić w tym momencie do Was z prośbą, bo mój produkt, farbka do brwi z Make Up Forever, się rozwarstwia. W momencie, kiedy wyciskam z tubki farbkę, wychodzi mi osobno farbka, osobno woda, więc niestety no, produkt już jest do wyrzucenia, nadaje się do wyrzucenia. A mnie strasznie korci zamówić coś z Anastasia Beverly Hills. Nie wiem dlaczego, chyba dlatego, że nigdy, nigdy nic z tej firmy nie miałam. A teraz akurat w momencie, kiedy farbkę z Make Up Forever wyrzucę, to nie chcę pracować cieniami, nie chcę wrócić do cieni, ponieważ ostatnio używałam cienie i strasznie topornie mi się nakłada, jednak zdecydowanie lepiej aplikuje się tą farbkę z Make Up Forever. Nie chcę też kupować kolejnej farbki, no chyba że będę zmuszona, no to kupię. Na pewno nie 15, bo 15 to nie jest mój odcień, w ogóle to była porażka, pani mi dobrała 15, ja powinnam mieć 25, no ale trudno, tak też bywa. W każdym razie nie chcę wracać do cieni, cieniami mi się źle pracuje, ostatnio nakładałam, to bo nakładało mi się tak strasznie topornie, ciężko. Chciałabym też coś nowego, więc piszcie mi, co sądzicie, czy macie, czy lubicie, czy polecacie, co jest fajniejsze, kredka z Anastasia Beverly Hills, czy ten żel w słoiczku, to się chyba nazywa pomada do brwi, ale nie jestem pewna, tak mi się wydaje, że to jest pomada do brwi. Także czekam na Wasze komentarze, bo coś zamówię, mam nadzieję, że chyba, że będą opinie Wasze negatywne, to nie będę zamawiała, bo tutaj stacjonarnie nie mamy stoiska Anastasia Beverly Hills, chyba że nie wiem, to też mi napiszcie, ale wydaje mi się, że nie ma w Dublinie stoiska Anastasia Beverly Hills, więc nic nie pomacam, nic nie podotykam, muszę się sugerować opinią Waszą i tym, co przeczytam czy usłyszę właśnie w sieci. Także to, jeżeli chodzi właśnie o produkty do brwi. Wiem, że teraz bardzo popularna i bardzo głośno jest też o kredce Soap and Glory. Ja ją jakiś czas temu kupiłam, ale ona się u mnie nie sprawdziła. Ten odcień też był taki bardzo rudy, moje brwi są ciemne, więc wyobraźcie sobie ruda kredka i czarne brwi, no po prostu rewelacja. Można uderzyć w miasto. Także kredka Soap and Glory odpada, bo ona u mnie się nie sprawdziła, ale korci mnie właśnie Anastasia Beverly Hills i no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, czekam na Wasze opinie, jak macie, to piszcie, co sądzicie i co jest lepsze właśnie, najważniejsze, co jest lepsze, kredka do brwi, czy właśnie ten żel w słoiczku, co uważacie, że jest lepsze do brwi. Dobra, to właśnie jeżeli chodzi o Anastasia Beverly Hills, a teraz szybki haul z Bootsa, po prostu zakupy roku.
Zobaczcie, pojechaliśmy do Boots, planowałam kupić więcej, nie wszystko było dostępne, przyszedł operator, robię hola, nie przeszkadzaj.
Hola?
Hola. Kupiłam kostkę Balmi, jak wiecie, ja jestem uzależniona od balsamu Veos, balsamów Balmi, także kostka z Balmi. I jeszcze kupiłam, co kupiłam? Kupiłam dwie główki do naszych szczoteczek Colgate, jedna dla mnie, druga dla operatora. Ja już na drogu używam szczoteczkę elektryczną i powiem Wam, że nie wyobrażam sobie mycia zębów inną szczoteczką. I to by był bardzo szybki i sprawny haul, zakupy miesiąca. Tyle kupiłam, kupiłam tylko dwie rzeczy, myślałam, że kupię więcej, ale nie wszystko było dostępne. Chciałam jeszcze kupić balsam do ciała, ten spray z Vaseline, Spray and Go chyba, ale niestety nie było tej wersji żółtej. Ja chciałam ten żółty, była zielona i brązowa, ale nie chciałam ani jednej, ani drugiej. Chciałam tą żółtą, bo ja ją już używałam i wiem, że jest super. Chciałam też kupić chusteczki do demakijażu. Kochani, my się zabieramy za seans nocny, znaczy nie do końca jeszcze nocny, jest pół do dziesiątej. Będziemy oglądać ostatnią część Hobbita, bo jeszcze nie oglądaliśmy. Trwa około 3 godzin, chyba niecałe 3 godziny. Jest pół do dziesiątej, także posiedzimy sobie trochę, ale my jesteśmy nocne marki, my chodzimy późno spać.
2,5 chyba.
A tak dla ciekawostki pokażę Wam, że jest pół do dziesiątej, a u nas jeszcze na zewnątrz jest jasno. Także opowiem Wam może w innym filmiku, jakie wrażenia po ostatniej części. Każda część Hobbita mi się podobała, uwielbiam takie filmy. Teraz się z Wami żegnam, pomacham Wam tu moją ręką, której prawie w ogóle nie widać. Widać, jak ją tak zatrzymam, tak? Jeszcze malowałam przed chwilą paznokcie, jak widzicie, zmieniłam kolor. Dobra, do zobaczenia w kolejnym filmie, pa!
I got one foot on the pavement, I got one foot in the door. Oh, but now I got.